Dobra, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj robimy wielkie kto trafi w tarczę autami. Na początku może zaczniemy sobie od takiego czerwonego. Ładne autko, dobra. Zobaczymy, czy on da radę. Myślę, że da. Że nawet... No chyba nie. Uleciał. No ale nie trafił, więc... Dobra. Następne może być na przykład. O, takie ładne, patrzcie. Z flagą tutaj. O, no. Szybko jeździ. Może trafić nawet. Nie wiem, czy w tarczę, czy w drewienko tam na dole, bo tam jest drewienka podtrzymująca to. Zobaczymy. Trzeba się ustawić. Lecimy. Coś tam trafi na pewno. Chyba. Ale blisko było. I po aucie. Dobra, lecimy na następne auta. Dobra, jakie są tu następne auta? Z tych już mieliśmy. Takiego z drabinką, proszę bardzo. To jest takie jakieś służbowe auto. No, wypadłem. Lecimy. Ale tu buchło. No. Nieźle. Lecimy po teraz. O, takie coś z przyczepką. Co w tej przyczepie jest? Jest jakaś elektryczność, widzę. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, jak to się spisze. No. Prosto na bombę trafiłem. A to już nieźle. A teraz przetestujemy sobie taką koparę. To jest ta taka podwójna? Tak, to jest taka podwójna. Kurde, rozwaliłem autko niechcący. Drugie. Ma jedną łyżkę i drugą łyżkę, no. Fajne, fajne. To mało zajedzie, to nawet nie zajedzie tu bardzo dużo. No. No. I tak było z niego. Bardzo dużo. Chociaż. Bardzo dużo. No znaczy bardzo dużo to może nie wiem, ale... Dobra. Teraz może weźmiemy sobie takie czerwone. Ale patrzcie, jakie to jest ładne.
Takie ładne auto. Piękne, ty. Taki dzipek. To się tu otworzy? Nie da się wejść. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy. <clears throat> Lecimy, nie śpimy. Ty, ono jest bardzo szybkie. Może go damy na tamtą rampę. Wyskoczył se. Ty, on ma jeszcze takie, że jak podjedziesz, tak? Tak, chyba tak. Jak podjedziesz za blisko czegoś, to ci pika. No, zobaczmy, gdzie to poleci. No, prawie było. Nic nie rozwaliło. Szkoda. Szkoda, szkoda. Co tu mamy? Jakieś moe. Autko moe. Weź to zamknij. Nie będzie. A lecimy. No tutaj też jest służbowe jakieś. Utus. No nie no, znowu w auto wjechałem. Jakieś utusy tam są jeszcze. No nigdzie nie trafiło? Nie, tak tego nie zostawię. No, i teraz jest git chyba. Dobra. Gdzie teraz? Jakie my tu... Ty, tam widzę takie z jakimś zielonym tutaj odnośnik to jest. Tego przetestujemy. Chyba będzie... Ja, on jest taki wolny, to go nawet nie testuję. Takiego wolnego to ja mogę robić... Tak. Nie ma. Dobra, jedziemy Monster Truckiem. Ten Monster Truck to rozwali tam konkurencję. Ja to coś czuję. Że jak taki tu przywali Monster Truck, to będzie bardzo źle. Jak to nie trafiło? To tragedia to jest, jak to nie trafiło. Takie szybkie. Trzeba tak wziąć teraz, tak Hugman. Cyk. I wziąć teraz. Iść po motor. Tak. Motorem to wszystko przejadę. Co jest? Też taki bardziej skuteromotor. Taki no nawet ładny, ładny. Dobra, jedziemy nim. Tylko ja nie... No to fajny ten motor był, bardzo, bardzo. Mhm. Nie umiem jeździć motorami. <clears throat> No, cóż. A czymś takim. Dobra, szybko jeździ, nie wiem, kółeczko zrobimy i lecimy. Cyk. Dobra, to może też przebić komuś. A to jest to samo chyba auto, tak, chyba z tymi pipckami takimi na tym, na tyle. Się pokazuje. Lecimy, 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 nie śpimy, lecimy, nie śpimy.
Co? Co się odwaliło? Czemu to spadło tam? Nie wiem, dobra, okej. Pokaż, jak to wywaliło tam. O, ale tam wywaliło dziurę w tym. Nieźle, nieźle. Dawaj, lecimy teraz po takiego pana. O. Ty, jak on się rozpędza szybko, co jest? Lecimy, lecimy, lecimy. I... Ole walnęło. No. Nawet git walnęło. Znaczy nie lepiej chyba niż tamto. I tamto to ja nie wiem, jakoś poleciało z siłą niebios. Nie wiem czemu. A weźmiemy na przykład teraz takiego z gąsienicą. Wojskowe takie to jest. Potrójne. Mhm. Ja no za ciężko się tym jeździ. Tragedia. Dobra, próbujemy. <clears throat> Bo to tylko na 6 kółek ma. O Jezus. Tym się da w ogóle jeździć? Nie umie skręcać chyba. No dobra. Nie, nie. Nie. Nie, nie da się. Nie no, wywalę się, nie, dobra. Jadę. Żyję. Jest. Nie. I tak nie dotknę tego. Tej tarczy naszej. Która jest ogromna. Ona ile ma w ogóle? To jest bardzo dużo. Tio. Nie wiem, czy w ogóle jakieś auto to rozwali. Nie, no jakieś na pewno rozwali, bo tutaj jest milion aut. Znaczy milion, no dużo. Dużo aut jest. Więc może któreś wjedzie tam na ten. Dawaj tego motora, tylko nie wywal się nim. Proszę, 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 proszę. A już się widziałem, jak wywala, nie chce mi się. Idź. Diable. No, no i git. Dobra. Tutaj te wojskowe już testowaliśmy. Gokardy może przetestujemy. Za szybkie to nie jest, ale spróbujmy. Bo może będzie fajne. Znaczy fajne, bardzo duży wybuch może zrobić. A ja nie wiem. Czy to jest takie auto właśnie na elektrykę? Czy ja wiem? Zobaczymy. Nie, nie trafię chyba w nic. Czekaj. Spróbuj trafić chociaż. Nie. Jak będzie żyło, to ja sobie przyjadę. Nie żyję, no super. Oj, oj, oj. Dobra, gdzie by teraz pojechać? Ta łódka mnie kręci, tamta. O, ta. Tutaj z tym. Ty tą łódką da się jechać? Da się. Ale nie ruszysz. Ty mi ruszysz. Z nią, dobra. Ty to jedzie za szybko. I to jedzie za szybko. Co to ma być? To jest znowu ten... Tak, to jest ten jeep znowu. Jeep? Nie wiem. Może być. No. Fu. Dobra, mam pomysł. Patrzcie na to. Bierzemy sobie, idziemy po jakiegoś tira.
Patrzcie, na przykład tego. Weźmiemy sobie te czwórki i go oklejamy w środku. Czekajcie, trzeba wyjechać. Tutaj mam barierę już. Wyjeżdżamy i idziemy sobie na tył. O, tak, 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 tak. Ale będzie wybuch. Te czwórki mam tu. Bum, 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 bum. Detonujemy to całe. Tutaj całe musi być rozwalone. Jak to już będzie na ziemi, albo jak wygra, to to jeszcze rozwalę tam. Ale to będzie dobre. No, chyba git. Teraz się tego zamknąć nie da. A dobra, da się. Okej. Okej, dobra. Lecimy. Lecimy tym słabszym, nie wiem. Pójdziemy sobie tym słabszym. Wysiadaj! O! O Boże, ale to wybuch zrobiło. Yo! Ty to super wybuch zrobiło. Dobra. Monster Trucka próbowałem. Tak, dobra. To może takie... Nie, to wygra, to wygra, to wygra. Ja już to widzę. Jak to wygrywa. Zobaczymy, zobaczymy. Ty to wygra. Czy to jest za szybkie? Jak to ma być auto, to ja nie wiem. Czy to jest jakieś, nie wiem, za szybkie. Patrz, patrz, patrz. Pa! Jak to szybko jedzie. Ty, trafi, trafi, trafi. Trafi w ten. No nie. Co? Nie trafiło. Nie gadaj. No nie gadaj, nie. Ja idę po następne. Ja tak tego nie zostawię. Jak było już tak blisko, to ja tak tego nie zostawię. Dawaj mi na przykład teraz zielone, a później różowe. Chociaż, że różowe jest trochę zniszczone też. Nie wiem, czy to wpłynie, ale... Dobra, cofamy. I jedziemy. To jest Lambo. Okej. Lamborghini. O, teraz trafi, trafi, trafi. 1 000 000%. Ale fajne. Dobra. No trafiło. Pokaż, jakie są zniszczenia. Małe bardzo, ale są. Ale przynajmniej są jakieś. Czy są małe? No małe, no bardzo małe nawet. Więc lecimy jeszcze różowym i go odkleimy C4. Więc jak trafię w tą tarczę, to jeszcze się zdetonuje tam. No, no i... O Jezus, poczekaj. Ja muszę wyciągnąć stamtąd moją telekinezą.
No nie da się tamtego wyciągnąć, a ja mam tu nosić, lecę z tym. O nie! I to jest auto szybsze niż chyba tamto. I tego się nawet wyhamować nie da. Yo! Yo! Bro, chill. Nie, dobra. Detonuj. Co? Ej, to jeszcze się tu walnęło. O nie, czekaj, ja się odsunę, bo to mnie może zabić. A ja nie chcę. O, stąd będzie ładny widok. Tak myślę. Dobra, lecimy. Jaką dziurę to zrobiło? No, czekaj, czy tutaj jest środek? Bo tak jakby to już będzie pierwsza wygrana? No jest środek, no. Pierwsza wygrana. To różowe auto, pierwsza wygrana, no super. To z tamtej, dobra. Zapamiętam sobie. Dobra, gdzie by teraz lecieć? Na przykład pójdźmy sobie tu po takiego na przykład pana. No. <clears throat> Szybki to no jest może, ale zobaczymy go w akcji. No, powiedzmy, że była git. Według mnie nie było aż tak git, ale dobra. Po co my sobie teraz możemy iść? A może po tego, proszę bardzo. Z przyczepą. A na przyczepie damy C4, hehe. Jak ja lubię te C4. Gdzie tu jest wejście? O, teraz już jest wejście. C4. Zobaczmy. Ale tu będzie C4. Bardzo dużo. Patrzcie na to. Ja to tak zostawiam. Z przyczepa wybuchowa. Ty, bo te wszystkie C4 tam wypadły. Znaczy nie wszystkie, no jedna chyba, ale... Dobra, szybkie to auto, szybkie to auto. Wysiadam, żeby nie ponosić obrażeń. Boom! Ja cię kręcę. Ty, ile to, jakie to zniszczenie zrobiło? Całe tutaj. I mniej więcej, no. Idziemy po jeszcze, tam jest jeszcze jedno, ale to... A co tu się stało? A, bo jak ja buchnąłem, to tutaj przecież jedno wypadło, nie? No to super. Czekaj, weź to trochę zmniejsz na 3 na przykład. Dobra. Trzeba to posprzątać. Ty, mam pomysł. Czekaj, wezmę to na przykład teraz 13. Będzie git. Dobra, mam to, mam to, mam to, mam to, mam to. A co tu jeszcze jest? Dobra, i patrzcie na to, patrzcie na to. Możemy sobie na przykład, to musimy tam szybko się dostać. Ja wam coś muszę pokazać. <clears throat> Od razu przetestujemy gokarda. Gokarda to jest tylko wózek golfowy, co ja w ogóle powiedziałem.
Bum! No. Patrzcie na to. Tamte auto wygrało. Nie, no żartuję. Tamte auto nie wygrało, bo ja je tam wrzuciłem. No ale jakby tak miało wygrać, no to git chyba, nie? A zobaczymy następny jakiś tutaj. Tego już testowałem, tego nie testowałem, spróbujemy tego. Taki też dla pracownika takiego. I szybki nawet, znaczy tarczy na pewno nie trafi, ale szybki jest. Ja już się ewakuuję. Pokażę jakie zniszczenia. No. Wjechało tam, gdzie każde prawie auto. Może teraz pójdziemy po coś z takich tirów, takich na przykład, albo takie wojskowe. O. Lecimy takim wojskowym czołgiem. Nie wiem, czy on był, chyba był, ale nie wiem. Nie, chyba go nie było. I co to ma być? Nie zniszczył się, jeszcze raz. Jak coś, to jeszcze raz będzie. Jeszcze raz, co to miało być? No, i chyba git. Teraz chyba będzie. Ej, co tam się jeszcze dzieje? I tam jeszcze wybuchało? Ej, tam dalej wybucha, gdzie? Tu. Oj. Ty, całe to wybuchło pod tym, pod mostem. Ty, most wybuchł. Most wybuchł, ja zginąłem, no super. Nie, gdzie ja jestem? Co jest? Zbugowało się coś. Jeszcze raz trzeba. Wczytujemy jeszcze raz. Mamy jednego zwycięzcę. Tam zwycięzcą jest różowe auto. Pierwsze. Czyli różowe auto jest pierwsze. Z pierwszych na razie. Pierwszy z pierwszych jest różowe auto. Dalej, możemy sobie pojechać na przykład teraz jakimś inną ciężarówką. Jak ja myślę, ja chyba wiem, co to jest to z tyłu. Ja wiem, jakie to zniszczenie może zrobić. Nawet tam nie chcę być, ja wsiadam. Oj, oj, oj. Ale dym poszedł. Czekaj, trzeba to może ugasić. Tam nie ma w ogóle ognia. Mhm. Idę ugasić bez ognia. Ja? Ty, czekaj. O! A to ja nie wiedziałem, że tutaj działa. Dobra. Ja się tutaj głupotami jakimi zajmuję. Lecimy teraz dalej. Z na przykład nie było no, tych motorów, no ale te motory to się wywalają, więc ja je wezmę kinetyczną siłą, czyli telekinezą, żeby to prosto, żebym przejechał. Nie, no nie chcę mi się.
No cóż, no nie będzie dzisiaj. Damy sobie, poczekaj, ten był. Ale może sobie pójdziemy z takich gratów może, na przykład takiego. Czy to jest grat? Znaczy, no taki troszeczkę średni. Zobaczymy, jak pojedzie. Znowu się nie myliło to? Tym może nie. Weźmy telekinezę. No, o, dobra, teraz się rozwaliło. Ta dziura się tu nie liczy, tam to też. Ups. Dobra. Idziemy po następne. Co by teraz wziąć? Takiego auta jeszcze nie było. Takich nie było, patrz, o takiego na przykład. Takie weźmiemy sobie autko, ładne, no ładne, no. Takie na wakacje jakby. Na podróż długą. Takie do safari na przykład tak wygląda. No, git. Nawet dobrze poleciało. Myślałem, że będzie trochę słabiej. O, damy sobie, a tego był, ten był, ten pan był. To damy sobie na przykład ten na przykład. Jezus, jak on się rusza słabo. O Jezus. Dobra, przejadę nim, nie? Trux. Czemu on jest taki dziwny? Znaczy on ma jakąś armatę na przodzie, jakieś beczki ma. Tutaj podpięte, poczekaj. Pokaż te beczki. To się da w ogóle wziąć? Nie da się. O, to jest laser. Patrz ta na to. Jakby tym tak przejechać po tym, jakby to tak jakby leciało. Jakby dało się tym ruszać góra-dół, to by przecież ten auto też by wygrało. Ogólnie jakbym z tamtej rampy, to wygrało, ale to się nie liczy, dobra? Dobra. Dobra. I leć. No to żeś poleciał. Nie, spadłem. O Jezus. No, nawet git się rozwaliło. Myślałem, że to się bardziej rozwali, ale... Ale cóż. O, tym maluchem pojedziemy, takim wojskowym maluszkiem. Ty on szybko jeździ jak na maluszka. No, jak na maluszka bardzo szybko jeździ. No i się wywaliło. Aha. Dobra, ewakuacja, ewakuacja. O, dobra. Git zniszczenia nawet takie. No. Takie powiedzmy.
Co by tu wziąć? Czekaj, a może z tamtych tego bydlaka wziąć? O tego. To jest też jakiś wojskowy? Chyba co? Nie, to jest jakiś taki buntowniczy? Coś takiego, ja bym tak powiedział. Moja głowa mi to zostaje. Czemu? Jak tutaj nie ma wyjścia na głowę. Mhm. Przez tekstury się przeszła moja głowa, co to? Ty, a to jest na jakieś inne auto na przykład można. Dobra. No to żebym trafił, czekaj, trzeba to jeszcze bardziej rozwalić. Co to ma być? Gdzie? Aha. I cały dół już rozwalony. Super. Ty, czekaj, pokaż mi widok z góry tej tarczy. Chodź. Na te wszystkie auta. Ile ich jest? Nawet dużo. No czekaj, tamtego przeczytywaliśmy. Pójdźmy sobie na przykład o w tamte auto. Cyk. Oj. No nie trafiłem w podłogę. Dobra. Z tego busa weźmiemy, patrz. Ty, a do busa można wejść? To głupota. Nie można wejść do busa, no. Ty, motor przyszedł. A i motor jest nawiedzony, on tam stoi, co? Gdzie ja go wywaliłem w kosmos. Ten sekund tutaj jest. Czekaj, za chwilę go zdetonujemy. Co tu jeszcze robisz? A ja mam pomysł. Okej. Udajemy, że nim jeździmy i... Oj, nie, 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 nie. Dobra. Nie trafiłem, bardzo dobrze. Jakbym trafił, może mogło się by rozwalić. Ale do którego by teraz lecieć? Nie wiem, tamten mnie tak bardzo kusi, ten żółty taki. O, ten. Cyk. Co to jest jeszcze tyła? Czy szybkie to to nie jest. Ma ten swój na przodzie, nie wiem, czy to w ogóle jest nawet. Jedzie jak jedzie, ciężko nim kierować. Ja wysiadam, nie, nie, nie. Nie! Pociągnął mnie za nim, nie. Piękne, piękne normalnie, nie, no super.
Idziesz ze mną? I pyk. Jezus! Ej, Maria, Maria Boska. Chryste Boskie. Na dół masz iść. O, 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 o Jezus. Jakie zniszczenia on zrobił. Nie dość, że tu nie zrobił, ale sam może zrobił. I to nawet duże zniszczenia. Nie, no super. Jak takie duże zniszczenia robi, no to jest git. Według mnie. Kusi, kusi. Wkurza mnie ta reklama. Dobra, to jest ostatnie auto i zobaczymy wyniki. Który był najbliżej? Na razie ten różowy XD. No i nie wiem, czy zaliczać tamtego, ale nie, nie zaliczamy tamtego, bo ten miał laser i... Dobra, więc tak, wyniki są takie, że różowy zrobił najwięcej. O Jezus, czerwonego złapałem niechcący. Idź. Poszł błąd. Różowy. Jak się jeszcze pewnie rozpędzi, to nawet w środek tarczy tak centralnie trafi. Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 lecimy. Pyk. Ty co jest? A teraz nie chcę trafić? Dobra, ale różowy trafił, to już wiemy. No i tyle, no. No i różowy trafił. Czekaj, może nie do tego na razie w taki sposób. Ja tu ginę za niedługo. Cyk. Cyk. Oje. Trochę za daleko. Dobra, tu wtedy mi się naładuje to. Haha, będzie frajda. Za daleko byłem. No super. Ale to będzie zniszczenie robiło. Patrzcie na to. Naładujemy. Ło. Ale mam pomysł, patrzcie, bo wezmę sobie teraz vacuum cleaner na maksa, czyli odkurzacz na maksa. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Co tu się dzieje? Gdzie ja w ogóle jestem? Patrzcie, na dole, po środku mam tak ile rzeczy już wessałem, nie? Ile? Już 150, co jest? Ja nawet wyjść stąd nie mogę. Trzeba to wszystko wessać. O, tutaj można iść, patrz, patrz, patrz. Może się stąd wydostanę jakoś. Nie wiem. Ej, czekaj, stój, ja chcę stąd wyjść.
Wyszłem. Wszystko na mnie, co jest? Chodzę. O Jezus, już 300 rzeczy, dobijamy do 1000, nie wiem. Nie, trzeba to detonować wszystko, czekaj, jeszcze C4. Nie, bo się wybombię, nie. Nie wyjdę stąd, jestem uwięziony. Wiem, czym to zrobię. Tu jeszcze czwórka, więc w drugą stronę walimy. No jeszcze kolejna. No i zaraz dalej nie wyjdę. Co to ma być? Nie, dobra, patrzcie, jak to się robi. Bierzemy ice strike'i tutaj. Bombardujemy to. Czym to? Na planem. Ale to jest to, dobra, czekaj. Cluster bombą. Patrz. Ojcz. To trochę boli. O. O. Można, można. Tak? Tak. To... Aż takie tam zniszczenia zrobiłem? Poczekaj. Teraz jak mamy tyle rzeczy na odkurzaczu. Ojojoj. Ty, a ile to jest w ogóle warstw? Ty, tam są dalej bomby. Dobra. Nie wiem. Na razie to może tyle będzie. Bo już dzisiaj i tak zrobiliśmy za dużo jak na jeden odcinek, więc elo wszystkim. Nara.